Pogrążony w tym ataku ranią słowa. Czuję, że to moje fatum, nie przeszkoda. Nawet jak nie starczy czasu odnotować, będę starał się pokonać wszystkie błędy, które były ponad. I nawet jeśli miałby być to jeden raz, żeby poczuć życia wiatr dłużej niż na chwilę wziąć się w garść. Jak mam przestać widzieć tyle mignięć i tyle smutnych istnień? Wychodzę z siebie, znalazłem przyjaciela. Powoli zbieram resztki mojego cienia. Może ułożę z nich więcej niż tylko postać, którą ciężko jest panować i wydusić z siebie nowe słowa. Widzisz, to czasem skok w jedną stronę. Odbijam się od tarczy, którą nazywamy losem. Nieważne, czy się schowam pod ziemią, coś się dokopię. Po prostu nie da się polec, w zanadrzu zdejmuję zbroję. I się czuję tak otwarty jak reszta. Niekoniecznie ona dla mnie obojętna. I też często próbuję zrozumieć wszechświat, bo bezkres bardziej jest przejrzysty niż to, co uwiera. W dyskomforcie spędzam dwadzieścia cztery na dobę, mimo tego się przewiozę tym, co ryzykowne. Jak mam odejść, gdy kontrolę przejmuje tu człowiek, którego nawet nie znam i nie przegonię? Wokół tyle spraw, ciężko reagują rany. Chcą, bym poruszał wpław się, czuję, że nie dam rady. Przebłyski tamtych strat odejmują więcej many. Jak umorzyć to mam, skoro w środku wciąż za mały? Wokół tyle spraw, ciężko reagują rany. Chcą, bym poruszał wpław się, czuję, że nie dam rady. Przebłyski tamtych strat odejmują więcej many. Jak umorzyć to mam, skoro w środku wciąż za mały?